Dyrektor generalny Tan Kesler wyjaśnił, że Mendy ma przed sobą trzy cztery tygodnie intensywnego okresu przygotowawczego. Jego gotowość do gry planowana jest dopiero po październikowej przerwie reprezentacyjnej. Początkowe doniesienia medialne o milionowej pensji także okazały się przesadzone. Kilka dni temu Piotr Wołosik zdementował te plotki, stwierdzając: bzdura totalna. Przynajmniej pięciu zawodników Pogoni Szczecin zarabia lepiej od Mendiego. Natomiast w niedzielę na Łazienkowskiej, pomimo nieznacznej jednobramkowej przegranej, Pogoń zasłużenie schodziła z murawy bez punktów. Legia błyskawicznie otworzyła wynik meczu, bo już w czwartej minucie gospodarze dostali rzut karny po faulu Musy Dżuwary na Noahu Weishaupcie. Do jedenastki podszedł Mileta Rajowicz i pewnie pokonał Cojocaru. Po strzeleniu gola wojskowi